W blisko siedemdziesięciu procentach spośród pięćdziesięciu pięciu gmin mazowieckich dotacja z Ministerstwa Finansów na zadania z zakresu administracji rządowej została zmniejszona. W Kołbieli było to czterdzieści dwa procent, w Zakroczymiu czterdzieści procent, a w Celestynowie czterdzieści pięć procent mniej środków. W związku z tym pojawił się problem w realizacji zadań z zakresu administracji rządowej, takich jak wydawanie dowodów osobistych, ewidencji ludności czy urzędów stanu cywilnego. Z inicjatywy wójta gminy Celestynów Stefana Traczyka pismo w tej sprawie z podpisami pięćdziesięciu pięciu wójtów i burmistrzów zostało złożone na ręce ministra Mateusza Szczurka.
Zadania z zakresu administracji rządowej są oczywiście zgodnie z konstytucją, zgodnie z stosownymi przepisami ustawy o finansach publicznych, usta-, ustawami o, o samorządzie y, lokalnym, są realizowane przez samorządy. Tylko problem polega na tym, że te dotacje, te, te środki, które są e, przydzielane samorządom, są coraz bardziej ograniczane. Samorządy mają potężny problem. Problem, który polega na tym, że zgodnie z przepisami ustawy o finansach publicznych i z przepisami o dochodach jednostek samorządu lokalnego, samorządy nie mogą dopłacać do państwa polskiego. Nie ma pieniędzy na realizację zadań z zakresu dowodów osobistych, bo, bo, bo oczywiście wójtowie, prezydenci, burmistrzowie robią w ten sposób, że ograniczają zatrudnienie w zakresie tych urzędników, którzy to realizują, lub zmniejszają okres pracy, tak? Ja to w ten sposób realizuję i, i starałem się, jakby to powiedzieć, no, w pewien sposób ograniczać i dofinansowywać to państwo polskie, że na przykład ślubów ja udzielam, tak? No to, to jest jakieś rozwiązanie, tylko, tylko oczywiście się zbliżają wybory i przeciętny podatnik się spyta, panie wójcie, no to z jakiej racji my mamy dokładać do, do, do państwa polskiego, tak? Czyli finansować zadania, które powinny być sfinansowane z Ministerstwa Finansów, tak? Zrobiłem taką, rozesłałem ankietę do ośmiu powiatów, do wszystkich samorządów na terenie ośmiu powiatów podwarszawskich, bo żeby chciałem, chciałem się zorientować, czy to, czy to jest problem tylko jakiś lokalny, czy, czy, czy szerszym znaczeniu. Oczywiście się okazało, że to jest problem o szerszym znaczeniu. Dotyczy praktycznie wszystkich samorządów. Okazało się, że siedemdziesiąt procent samorządów ma ograniczoną dotację i różnie tam od kilku do kilkudziesięciu procent, tak? Ta dotacja została zmniejszona w dwa tysiące trzynastym roku. Czyli problem jest szerszy. Okazało się, gdy zacząłem to oczywiście, bo ja się interesuję samorządem, okazało się, że ten, ten problem występuje na Opolszczyźnie, na, na Mazowszu, na Mazurach i, i, i to jest wszędzie. Wszędzie po prostu brakuje pieniędzy na zadania zlecone. I gdy się zorientowałem, że to jest problem ogólnopolski, zaczęliśmy zbierać podpisy. Oczywiście ze względów logistycznych to zbieraliśmy podpisy tutaj na takich jakichś zjazdach, gdzie tam samorządowcy występowali, lub no, objechaliśmy tutaj dookoła po, po, po okręgu tym warszawskim samorządy i zbieraliśmy podpisy. I dzisiaj właśnie takie pismo skierowaliśmy do pana ministra Szczurka, że I, i zwracaliśmy, zwracamy na to, na to uwagę, na to potężną, potężny problem, który narasta. Ten problem coraz bardziej narasta i właśnie w tym piśmie zwróciliśmy uwagę, że my, samorządowcy, chcemy, żeby, oczywiście zgodnie z prawem, chcemy realizować te zadania w zakresie administracji rządowej, nie widzimy żadnych przeciwwskazań, natomiast te środki muszą być odpowiednie. I panie ministrze, no naprawdę, my chcemy to opracować, chcemy to realizować, tylko nie może być tak, że każdy samorządowiec dokłada do, do, do premiera Tuska, do, do, do ministra Szczurka dokładamy. No, no i nie może tak być, no.